Oh shit. Here we go again.
Włączając jakąkolwiek część serii Grand Theft Auto otrzymujemy naprawdę całą paletę przeróżnych rzeczy, jakie możemy podczas gameplayu robić. Miasta i tereny pozamiejskie, po jakich się poruszamy, są, co tu dużo mówić, doskonale dopracowane, co więcej nawet w tych starszych tytułach. I dokładnie tak, mówię tu nawet o GTA 1 czy tym bardziej GTA 2, które na początku obecnego wieku na wszystkich graczach robiły niemałe wrażenie. Z kolei twórcy GTA dopracowują swoje produkcje zawsze równie mocno pod kątem doboru historii, misji, a także postaci, z jakimi protagonista gry i w konsekwencji gracz ma do czynienia. To, co nie rzuca się w pierwszej kolejności lub rzuca, ale w mniejszym stopniu, nam graczom w oczy, to postacie drugoplanowe odgrywające jedynie krótkie epizody podczas pewnych etapów w grze. Jeżeli włączymy sobie listę postaci, jakie występowały w poszczególnych częściach cyklu, okaże się, że tych, o których nie wiemy zbyt dużo, jest naprawdę wiele. Jednocześnie, gdy spojrzymy na misje, jakie u tych postaci wykonywaliśmy, wielu stwierdzi, że gra zazwyczaj, choć nie zawsze, nie dała nam ich wystarczająco dobrze poznać. Takimi właśnie postaciami dzisiaj się zajmiemy. Spróbujemy dowiedzieć się o nich kilku ciekawych faktów, no i ogólnie rzecz ujmując pokrótce je sobie omówimy. Zaznaczam, że takowych postaci jest naprawdę dużo i na pewno nie uda nam się w tym odcinku omówić ich wszystkich. Poruszę kwestię raptem kilku osób, natomiast jeżeli film Wam się spodoba, to rzecz jasna pociągniemy ten temat dalej i zrobimy kolejny materiał lub materiały uzupełniające wątek. W związku z tym pamiętajcie, moi kochani, żeby po obejrzeniu materiału pokusić się o jego ocenę, zawsze jestem za to bardzo wdzięczny, a także zerknąć na moje social media, gdzie chociażby co jakiś czas publikuję memy, a także informuję o odcinkach, które mogły zostać przez Was pominięte. Życzę Wam świetnej zabawy i zapraszam na kilka następnych minut spędzonych w moim towarzystwie. Partnerem odcinka, jak i całego kanału jest serwis eneba.com, czyli miejsce, gdzie w świetnych cenach możesz zakupić m.in. klucze do gier, do ładowania PaySafeCard, Game Passy czy waluty w grach takich jak chociażby GTA Online czy Fortnite. My jako gracze zawsze szukamy okazji, żeby nieco zaoszczędzić i tu Eneba wychodzi temu naprzeciw, co chwilę oferując nam nowe promocje, jakie znajdziemy w zakładkach w górnej części strony. Pamiętaj o grach z serii GTA, które ja jako fan tego tytułu polecam najbardziej. Do tego rzuć także okiem na opis dzisiejszego filmu, gdzie znajdziesz linki, jakie mogą Cię zainteresować i dzięki którym możesz nieco zaoszczędzić. Eneba.com to zaufany serwis, którego każdemu polecam. Z uwagi na to, że GTA 1 czy to GTA 2 były dość ubogie pod kątem omawianego dzisiaj tematu, zaczniemy sobie od części wypuszczonej w 2001 roku, czyli rzecz jasna od GTA 3. Mężczyzna, o jakim mowa, pojawił się także w GTA Liberty City Stories, o czym warto wspomnieć, bowiem na przykład z uwagi na to, że LCS nie było wypuszczone na pecety, przez to cieszy się mniejszą popularnością, wiele osób może o tym fakcie nie wiedzieć.
Przechodząc do sedna, pierwszą postacią, o jakiej mowa i jaka moim zdaniem odegrała ciekawą rolę, był Ray Machowski. Po powrocie z wojska Ray, podobnie jak wiele osób wracających z frontu, wstąpił do Departamentu Policji w Liberty City. Machowski na początku sam był przestrzegającym prawa oficerem policji, w przeciwieństwie do jego kolegi z pracy Leona McCaffreya, współpracującego z bardzo znaną personą w przestępczym świecie, Donem Salvatorem Leone. W pewnym momencie McCaffrey poznał Raya z Tonim Ciprianim, który szybko stał się służbowym celem Machowskiego. Ray chciał go najzwyczajniej schwytać i oddać w ręce wyżej postawionych organów ścigania. Z czasem z nieznanych powodów podejście Raya uległo diametralnej zmianie, bowiem ten zszedł na nielegalne tory, zostając informatorem japońskiej Jakuzy. Ściślej mówiąc Asuki Kasen i Kenjiego Kasena. W grze GTA 3 Asuka zleca Claude'owi, aby ten skontaktował się z Rayem i wykonał dla niego kilka przysług, oczywiście za niemałe pieniądze.
It's time you met our man inside the LPD. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Wśród misji u tej postaci, jakie są naprawdę wymagające i dotyczą ważnych wydarzeń w grze, jest też quest o nazwie Silence the Sneak, gdzie musimy zabić Leona McCaffreya, ponieważ ten rzekomo wypaplał się o powiązaniach Machowskiego z tutejszą Jakuzą.
You weren't followed. Good. This is it. I'm way over my head and I'm starting to drown here. The CIA seems to have a vested interest in Spank, and they don't like us screwing with the cartel. I'm a marked man, so I'm getting out of here. Get me to my flight at the airport, and I'll make it worth your while.
Koniec końców wszystkie nielegalne poczynania Raya wychodzą na jaw, robi się wokół niego zbyt gorąco i ten pod eskortą Claude'a ucieka z Liberty City na południowo-wschodnie wybrzeże Stanów Zjednoczonych. Ciekawa postać odgrywająca ciekawy epizod w całym cyklu. Szkoda, że twórcy nie dorzucili nieco więcej w samej grze na temat tej postaci, jak i nieco bardziej nie przygotowali jej backgroundu. Z Liberty City przenosimy się do Vice City, choć nie do końca, ponieważ kolejna postać, o jakiej będziemy rozmawiać, odegrała także swój epizod w Mieście Wolności. Mowa tu o Averym Carringtonie, jaki według mojej opinii odegrał może nie niesamowicie wielką rolę, zaś z kolei to właśnie jego osoba wpłynęła znacząco na pewne wydarzenia w grze. Zaczniemy sobie od tego, kim był Avery Carrington, skąd pochodził, no i czym się zajmował. Avery był mieszkańcem Teksasu, to właśnie tam się urodził i tam spędził lwią część swego życia. Gdy w latach 70., 80. do Vice City z uwagi na słabą kontrolę m.in. linii brzegowej masowo napływała popularna używka, chyba najbardziej kojarzona z Pablo Escobarem, czyli kokaina, Avery jako spec od nieruchomości dostrzegł w tym miejscu olbrzymi potencjał. Carrington był właścicielem firmy Avery Construction, jakiej siedzibę mogliśmy oglądać w miasteczku Blueberry w stanie Red County w grze GTA San Andreas. Avery działał niekonwencjonalnie, choć swoimi praktykami idealnie wpasowywał się w sposób funkcjonowania Vice City lat 80.
Z uwagi na to, że inwestowanie na rynku nieruchomości cechuje się tym, że aby zarobić, należy taniej kupić, drożej sprzedać, to należy szukać ku temu okazji i sposobów, aby po zakupie podnieść wartość nieruchomości. Avery nie był osobą, jaka lubiła prognozy i kalkulacje. Wolał stworzyć plan, dzięki któremu na pewno zarobi i niczego nie pozostawi w rękach przypadku.
Now look here, son. I got a problem and I reckon you could help me with it.
I'm no builder.
No, I was thinking more of your demolition skills. Now this here, this is the development as planned, and this is the property that we're looking at.
You're trying to say this new office block is kind of in the way.
You catch on quick. Now I'm going to head out of town for a while, and if that office development were to face sudden and insurmountable structural problems, then I...
As a civil-minded individual, you feel obliged to step in and save the rejuvenation of an important area of the city.
Where can I get more guys like you?
Mniejszymi przykładami owych planów Carringtona jest zlecenie Tommy'emu Vercettiemu wszczęcia zamieszek w firmie Spant Express, która na początku nie chce oddać swojej ziemi, jaka jest potrzebna Averemu do sfinalizowania budowy wysokiego budynku w Vice Point. Innym przykładem jest nastraszenie właścicieli ziemi, którzy nie chcą sprzedać potrzebnego fragmentu Averemu i gdzie w konsekwencji Tommy przy pomocy małego helikopterka w słynnej misji Demolition Man podkłada ładunki na sąsiadującej budowie. Z kolei najważniejszym punktem planu Carringtona z punktu widzenia gracza jest chęć obniżenia wartości gruntów na zachodniej wyspie Vice City. Jest tego naprawdę wiele powodów, jak między innymi to, że plan Averego polega na wszczęciu wielkiej wojny między Haitańczykami a Kubańczykami. Spekulant każe Vercettiemu zabić szefa haitańskiego gangu, ówcześnie przebierając się za Kubańczyka, tak aby Haitańczycy wiedzieli, że za wykończenie ich szefa odpowiedzialny jest lokalny, konkurencyjny gang. Z punktu widzenia Tomiego wojna tych gangów ma olbrzymie znaczenie, ponieważ dzięki niej osoby mające biznes na terenach gangów chcą jak najszybciej się stamtąd wynieść, sprzedając swoje dorobki w okazyjnych cenach. Jakby tego było mało, Carrington doradza Tomiemu, jak wykorzystać jak najlepiej śmierć dotychczasowego lokalnego narkotykowego bossa, czyli Diaza, aby samemu zyskać reputację oraz pieniądze. Podsumowując, Avery Carrington to piekielnie ważna postać, jakiej działania i ważny wpływ na rozgrywkę gracz nie zagłębiający się w szczegóły może najzwyczajniej nie dostrzec. Następnie przenosimy się do stanu San Andreas, aby przybliżyć nieco sylwetkę pewnego mężczyzny i podkreślić, jak istotny wpływ ta osoba miała na losy fabularne tej części cyklu. Aby nie trzymać was w niepewności, od razu powiem, że będziemy rozmawiać o Mike'u Torenie, agencie tajemniczej organizacji rządowej. Jednakże w fabule na samym początku poznajemy Mike'a od zupełnie innej strony. Z punktu widzenia CJ'a oraz gracza, Mike Toreno jest jedną z kluczowych postaci syndykatu Loco, o czym wspomina, mówiąc w cudzysłowie, prawa ręka Wooziego podczas cutscenki jednej z misji. Wówczas warto dodać, że dane tej postaci są wciąż anonimowe w przeciwieństwie do innych ważnych członków syndykatu. W każdym razie, jak sami widzieliście, każdy postrzegał Toreno jako osobę zarządzającą, osobę, jaka była dostawcą narkotyków do miasta, ważną personą w przestępczym świecie stanu San Andreas. Niemniej z czasem okazało się, że Mike Toreno jest agentem, którego zadaniem było zwalczać przestępców, z tym, że w nieco inny sposób niż ten standardowy. Mike przeniknął w struktury organizacji, aby prowadzić z nią wojnę. Nie chciał stać się bohaterem, ponieważ jak to sam mówił, zostanie bohaterem oznacza śmierć, a nie wygranie walki z przestępczością.
Government agency?
Kids like you, you expect heroes. We're fighting a war out there. I'll be a hero and I'll lose. And what do we have? Communism in Ohio. People sharing. Nobody buying stuff. That kind of bullshit. So relax and listen.
Podejrzewam, że z uwagi na to, jak wiele znaków zapytania pojawia się przy postaci Mike'a, to właśnie z tego powodu ten mężczyzna jest tak interesujący. Zadania, jakie gracz musi wykonywać podczas fabuły dla Toreno, cała ledwo widoczna otoczka i działania w imię wyższego dobra, to wszystko jest owiane tak dużą niejasnością, tak dużą tajemnicą, że staje się niezwykle intrygujące. Oczywiście podczas gry pojawia się wiele cutscenek z tą postacią, dość duży wątek, ogólnie rzecz biorąc, jest poświęcony tej osobie. Niemniej podsumowując, nic tak naprawdę się nie wyjaśnia, cała przeszłość Mike'a jest totalnie nieznana, a całość kończy się do tego w niespodziewany sposób, gdzie Toreno pomaga Sweetowi wyjść z więzienia.
Taking care of business, I see.
Toreno, fuck you. I almost lost my life out there for you.
I got just one tiny little thing for you to do, and then I'm out of your life forever.
You know what? I'm tired of your fucking little jobs.
Ah, will you stop? This is pathetic. Come on, you're embarrassing yourself. Come on, put it down. Don't be ridiculous, okay? Hey, I got a little surprise for you here. You ready for this? Huh? Answer it.
Hello?
Carl, it's me, Sweet.
Oh, Sweet.
I don't know what happened. They just released me. No idea what's going on. But I'm in the square outside the precinct in Commerce.
All right, you hold tight. I'll be right there.
All right.
So what was that little job you was talking about, Toreno?
I just want you to go pick up your brother. Get out of here.
Powrócimy jeszcze na chwilę do questów dla Mike'a, jakie wykonywaliśmy po tym, gdy okazało się, że zamach na niego, jaki był przeprowadzony w misji Ostatni lot Toreno, był nieudany, ponieważ agenta nie było w helikopterze. Mianowicie z cutscenek, w jakich bierze udział Toreno, wynika, że prawdopodobnie tą tajemniczą agencją, dla której ten pracuje, jest CIA. Wynika to z tego, że Toreno jest zamieszany w politykę Ameryki Południowej, a także w handel kokainą, o co wielokrotnie podejrzewano właśnie CIA.
Dodatkowo w misji Noe Mike Toreno mówi CJ-owi, aby ten dostarczył jego chłopakom w terenie trochę sprzętu, bowiem w przeciwnym razie ci nie pożyją za długo. Toreno motywuje swoją prośbę tym, że on nie może tego zrobić, ponieważ jest obserwowany. Mike nawet dokładnie mówi przez kogo, wymieniając inne duże agencje jak DEA czy FBI. Z kolei o CIA ani widu, ani słychu, co jest kolejnym przesłaniem, że być może Mike pracuje dla tego ugrupowania. Dajcie proszę koniecznie znać, co wy na ten temat uważacie.
Oh, they can't, because they're all posted on me. One DEA, one FBI, a Russian, a Cuban double agent, and my paymasters. Checks and balances. Nobody is watching anybody, watching nobody. Know what I mean? Go.
Whatever, man.
Moi kochani, na dziś to byłoby już wszystko. Dziękuję wam za wspólnie spędzony czas, za wszystkie oceny oraz komentarze, a także zapraszam was na kolejne odcinki, no a te już niebawem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!